Jak spotykam dzisiaj te słowa Jezusa, który mówi, że pragnie, żeby ogień już spadł na ziemię, żeby tym ogniem dotknąć ziemi, ale potem pokazuje po drodze, żeby jeszcze nastąpił podział, ale w co ten ogień ma pójść i czego ten ogień dotyczy, że nastąpi podział w relacjach. I wyłuskuję dzisiaj te najbardziej dla nas codzienne relacje. No może tak z przymrużeniem oka nie znajdziemy tam teścia, nie wiadomo dlaczego, ale to oczywiście cały kontekst żydowski, semicki. Natomiast nie mam lepszego miejsca na wizualizację tego, jak bieszczadzki retort. Ja właśnie łażę sobie po Bieszczadach i to tylko tutaj można doświadczyć czegoś, co już powoli staje się zapomnianą historią. Już w niewielu miejscach tutaj wypala się z drewna bukowego węgiel drzewny. Przez lata ta tradycja była przekazywana z pokolenia na pokolenie tutaj. Ale dlaczego przy tym retorcie się zatrzymuję i ta Ewangelia mnie zawsze <laughs> jakby prowadzi myślą do tego wypalania? Otóż proces jest taki, że wcześniej wysuszone, choć nie w całości, w zasadzie około 20-30% zostawia się wilgotności w drzewie bukowym i potem się je tutaj aplikuje. Podejdę pod taką pryzmę, buka, który się właśnie suszy, wyciosany, widać, że leżakowany trochę. I tenże buk za chwilę będzie skrupulatnie utykany w ten retort, po to, by stworzyć mu odpowiednie warunki. I to nie taka bułka z masłem, że tylko wrzucasz byle jak, jakoś to będzie, odpalasz, jak ognisko idzie, nie? Bo w tym procesie bardzo istotną wiedzą i kunsztem jest, żeby wiedzieć, jakie powinny być tutaj warunki tlenowe. Nie można przesadzić w pewnym momencie z tlenem, ponieważ wypalanie tego wsadu trwa około jednego dnia w odpowiednich warunkach i tylko tak naprawdę wnikliwy i doświadczony człowiek obsługujący ten retort, nie pomnę jak się teraz nazywa, potrafi po kolorze dymu rozpoznać, w którym etapie jest to wypalanie węgla i kiedy mu podłożony ogień od dołu tak dawkować i tak zaaplikować, żeby za szybko nie przeszedł przez to drewno, ale przez to wolniej idąc zatrzymywał jak największą jego jakość. I teraz, co to ma wspólnego z tą Ewangelią? Mnie ten proces trochę tak koresponduje.
Czasami ktoś powie, jak się z kimś spotka, ale mnie zgrzał, ale mnie zapalił, tam w ogóle, tak? Zobaczcie, że, czy zobacz, po prostu, że mamy takie różne wsady w relacjach. Przez słowa głównie, przez postawy, przez zachowania. Jesteśmy w stanie komuś takie leżakowane swoje spostrzeżenia, jak ten buk, który jest dosyć mocno kaloryczny, a jeszcze tak naprawdę jak nam odparują pewne, nazwijmy to emocje, jak odparują nam pewne spostrzeżenia, no to tam jesteśmy w stanie wkładać, wkładać, wkładać komuś nie tylko jak szpilki, czy tam kawałek źdźbła. Akurat sobie idę po świeżo skoszonej łące, gdzie bele siana przygotowane do zwiezienia. Ale takie źdźbło, które gdzieś tam czasami jak w skarpecie, w bucie, jak ostatnio cisnąłem, szukając jakiegoś szlaku, już nie mogłem go znaleźć, więc po prostu na krechę poszedłem przez las potąd zarośnięty bieszczadzki. Dosyć dobre doświadczenie, bo ci się tam nawtykało różnych rzeczy, także już nie wiesz gdzie i którędy to wchodziło. I w taki retort serca dostajemy czasami takie wsady, my, albo też odwróćmy tą sytuację. Może wsadziłeś komuś i tak lekka iskierka poszła od dołu, złapało cuk. Co to za ogień dzisiaj Jezus eksponuje? Mnie dotyka, że jest to ogień prawdy. Czasami uzurpujemy sobie, i to mocne słowo, które może używam, korzystanie z prawdy z racji na swój wiek, czyli że już wiek sam w sobie zawiera to, że już masz mądrość życiową, co wcale nie jest prawdą, bo ktoś młodszy wiekiem może mieć ciekawsze spostrzeżenia i doświadczenia życia. PESEL nie rozgrywa sytuacji. Możemy mieć trudność nawet z iskierką czasami, bo się boimy, jaki z tego ogień pójdzie, albo już widząc, jak czasami się retort domowy zapalił, jak tam wsad w te relacje domowe i tam każdy coś znosi z tego buka przez uzwykłe swojego lasu i tam utykamy, utykamy, utykamy i nie wiadomo skąd, jak, gdzie tam ktoś pilnuje to ognisko domowe, ale jak sieknie, jak przejdzie, przeciąg się zrobi i nagle czy przy imieninach, czy przy wakacjach, czy przy jakimś grillu, czy przy jakimś spotkaniu rodzinnym, nagle komuś już poczuje, że ma takie warunki tlenowe i pogodowe, że może tam zapalić i odsłonić wszystkim prawdę. Tylko wtedy może być taka sytuacja, że ten ogień przejdzie przez całą chałupę, wypali co spotka na swojej drodze, ale za szybko idący i za gwałtowny wcale nie pozostawia tam jakości. Można w różny sposób Wykorzystać ogień. Można coś spalić, można coś zapalić, można coś ogrzać, ale jest też ta właściwość ognia, która oczyszcza. Nie tylko, że ten dym, który wychodzi czy z ogniska, czy z retortu, czasami jak zawieje, to człowiek łzawi, traci jasne widzenie tego, co ma przed sobą. Traci ostrość widzenia, bo po prostu zwierz we mgle tumanieje, tak? I człowiek tak samo. Jeszcze jak się załzawi, to ci się rozmywa optyka. Wszak idę do tego, że jeszcze smakując ten obraz retortu, zatrzymuje mnie to, że to ma się powoli palić od dołu, przechodząc pewne warstwy w człowieku. I spotykając się z ogniem prawdy, który wcale nie musi cię pochłonąć na raz. Czasami człowiek tego doświadcza w prostym spotkaniu z kimś, gdzieś tam robiąc kawę, śniadanie jakieś ten, i nagle ktoś delikatnie zapali jakąś myśl i ona gdzieś tam potem zaczyna nasze myśli, nasze wyobrażenia, nasze również kłamstwa o sobie gdzieś dotykać i wyłuskuje się jakaś prawda, która wcale nie musi być przyjemna. I pójście za tą prawdą i pójście za słowem Boga, które zawsze jest prawdą, no może okazać się, że musi się coś spalić. Jakieś kłamstwo o nas musi się spalić po to, żeby się odsłoniła prawda. To wcale nie jest prosty proces wypalania. Czasami długoletni, czasami jak nie skorzystamy z odpowiedniego spotkania się z prawdą, to może nam przez życie przejść ogień i tylko zostaną zgliszcza. I nic, choć popiół zostaje i może być żyzny zarazem dla tego podłoża, żeby tam wykiełkowały nowe źdźbła życia. To jednak jak on jest miałki, nie jest kaloryczny, to tam za dużo nie urośnie. Jest jeszcze dzisiejsze pierwsze czytanie, w którym proroka Jeremiasza, który przychodzi do króla Sedecjasza, Bóg kieruje, żeby mu powiedział: jesteś oblegany przez wroga babilońskiego, wyjdź i poddaj się ze swoim ludem, z Jerozolimą, to nie zostaniesz stracony. I za to, że sobie pozwolił to słowo od Boga przekazać, za to, że miał odwagę jako prorok, no to poplecznicy go spuszczają do cysterny i ląduje w błocie. Wpakowany w nie swoje błotko. Czasami ktoś nas wpakuje w błoto, dlatego że komuś powiedzieliśmy prawdę. Czasami my kogoś wpakowaliśmy w niezłą breję za to, że próbował nas w jakiśkolwiek sposób skonfrontować z prawdą. I to nie jest proste i możemy kogoś spuścić na linach albo sami zostać spuszczeni. Wszak dzisiaj Ebedmelek, bo to jest przepiękne imię, sługa króla, posługujący królowi, zostaje wysłany i idzie do króla tak en face, ma odwagę.
Ma ogień prawdy w sobie i mówi, oni źle zrobili, wsadzając go do błota. Nie boi się tego, że łeb straci, nie boi się tego, że mu się relacje rodzinne posypią, nie boi się tego, że bankrutem zaraz zostanie, bo mówiąc prawdę, w tych wszystkich relacjach, które dzisiaj są wymienione w Ewangelii, często boimy się stracić. W czyichś oczach, w swoich oczach. Boimy się, bo jesteśmy w jakiejś zależności, boimy się, bo jesteśmy w jakimś układzie. A Ebedmelek idzie i bierze stare ciuchy, spuszcza mu, każe mu sobie wsadzić pod pachy, żeby się związał linami i wyciąga go z tego błota. Finalnie Sedecjasz nie korzysta z pomocy Jeremiasza i zostaje wycięty w pień, na oczach jego zabijają całą jego najbliższą rodzinę, bo nie poszedł za słowem Pana, mimo tego, że przychodził do niego ze słowem prawdy. Nie ma miękkiej gry. Jak jest słowo prawdy, to tutaj nie ma pluszowego chrześcijaństwa, katolicyzmu, świętości i te źdźbła muszą kuć. To nie jest tak, że jak pójdziesz po ściernisku prawdy, że jak spotkasz się z retortem, który cię gdzieś wypala, bo ktoś odpalił i przepala kłamstwa na swój temat, to, że to nie zaboli, to, że to nie będzie cierpienie, to, że to nie będzie strata i doświadczenie straty kogoś, czegoś za cenę bycia w świetle i w prawdzie. Niełatwe, nieproste, palące może, ale ku zbudowaniu i przede wszystkim ku zbawieniu. To mnie dzisiaj też samego konfrontuje i na ten czas proszę Cię, Maryjo, Królowo Pokoju, abyś nas i Królowo Słowa w tym słowie zachowała, żebyśmy od niego nie uciekali, żebyśmy w nim spokojnie sobie tak jak to drewno w retorcie siedzieli i żeby ono nas wypalało nie na zniszczenie, ale na życie. Niech Cię błogosławi i strzeże z tego bieszczadzkiego pogórza Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn, Duch Święty. Amen.